Prędzej! Momencik, Żarka! Dawaj.
To koło trzeba wymienić. Mam tu lewarek.
Nie wygląda to najbezpieczniej. Nie dam rady. Co jeśli ściana mnie przywali?
Spokojnie, ja wymienię to koło. Dobra. Jest! Koło już gotowe.
Żarka, trzymamy ścianę! Spróbuj teraz wyjechać!
Tak jest! Wszyscy bezpieczni!
Bomba!
<laughs> Wiedziałam, że dasz radę, Bronka. Widzieliście ją w akcji? Chyba nie dziwi was, że właśnie ona jest liderką klubu ratowniczego.
Tak naprawdę to obleciał mnie strach. Furka zmieniła ci koło.
Furka?
No i widzisz, nie liczy się to, czy masz syrenę, drabinę, czy tam dźwig. Liczy się ratownicze serce.
Przepraszam, że w ciebie wątpiłam.
Ja też.
A, że właśnie mnie uratowałaś, oto twoja własna naklejka członkowska.
Witamy w klubie ratowniczym, Furciu!
Co? O ja ci jestem w klubie! Udało się!
Wierzyłem w to.
Furka! Furka!
O tak!
Zawodowo! Odjazdowo!
To jak, współratownicy? Jakie ćwiczenia teraz?
Na wypadek lawiny!
Na wypadek lawiny!
Zróbmy to!
Ale fajnie!
Wlazła ekipa!
Kamil!
Mama!
Przyjechałeś!
Zgubiliśmy się, a ja się skaleczyłem. A potem jechałem karetką. I Wiolcia mi zaśpiewała. I przywiozła.
Mój kochany. Wiolci należą się chyba podziękowania. Dziękuję.
Taką mam pracę. Znaczy, kiedyś będę miała. Oby.
Już teraz widać w tobie świetną ratowniczkę. Taką jak twoje mamy.
Szkoda, że ten wasz piknik się nie udał. Ale przyznajcie, że ratowaliśmy jak jeszcze nigdy. Pełna zgoda. No, bycie karetką rządzi!
To hej, do zobaczenia!
Przepraszamy za ten piknik.
No, smutno mi było, jak musiałyśmy się rozstać.
I nam również, skarbie.
Ale teraz już wiem, że jak ktoś ma kłopoty, trzeba mu pomóc. Nawet kosztem najlepszego pikniku na świecie.
O, Carinio, jesteśmy z ciebie dumne.
Piknik zrobimy w wasz następny dzień wolny.
A po co tyle czekać? Ten dzień wolny jeszcze się nie skończył.
Dobra, straż ekipo. Oto plan. Zrobimy pas przeciwpożarowy, taki, o jakim opowiadał mój tata.
Będziemy tu kopać rów? Nie sądzę, żeby to pomogło.
Kopać nie będziemy, ale zrobimy coś podobnego. Odetniemy drogę ogniowi, demontując żółty pomost.
Ogień przestanie się rozprzestrzeniać!
I uratujemy pojazdka.
Bam!
Odjazdowo. W takim razie straż ekipo, jazda! Spokojnie, zaraz u ciebie będziemy. Nie bój się, maluszku. Zjedziemy z tej zjeżdżalni razem. Uff, uratowany.
Dzięki, straż ekipo. Moje!
Trzymajcie się! Pomoc w drodze!
Wow!
Hej, dzieci, nic wam nie jest?
Wszyscy bezpieczni i niezwykle zaradni.
Uratowali mnie!
Co dokładnie się stało?
Mnie to wygląda na pas przeciwpożarowy.
Bardzo mądrze, dzieci.
Dzięki, tato. Byłem przekonany, że strażak ma dużo łatwiej. W którymś momencie prawie się poddałem. Prawie. Ale Fryg przypomniał mi o słowach, którymi musi się kierować każdy strażak. Magdziagaka!
Jestem z ciebie taka dumna.
Bruno, uważam, że masz zadatki na wspaniałego strażaka.
Subskrybuj, by znaleźć więcej filmów i włącz Disney Junior, gdzie obejrzysz swoje ulubione seriale.